Hej, witam, ja jestem Falcon, a to jest Panzar, czyli typowa gra bitewna. Widzicie, mam czwarty level, gram Berserkerem. Dobra, zagrajmy. Jak widzicie, teraz się zbiera ekipa, jak piszę waiting, jak piszę loading, to wtedy dopiero się wczytuje i potem u góry nam pisze, jaka jest mapa. Ogólnie mi się podoba ta gra, ma niezłą grafikę, co w grach M M O jest raczej rzadkie. Dobra, oszczędzam tego wczytywania. Dobra, walczmy. Trafił nam się Orc Shrine, bodajże tak się to wymawia. Mamy Polaka chyba, z tego co tam widziałem. Ogólnie tutaj zawsze mamy Polaków, nie ma takiej ekipy, w której by nie było. Oczywiście oprócz mnie. Kurde, m-, dużo magów mają. Masz z maczugi, głupi tanku. Leć. Giń. Dobra, rozwalę tą machinę. No, no i super. Już trzech się na mnie rzuca. No ja! Dajcie mi pomoc. Dobra, czy może zdążymy rozwalić tą jedną? A macie, kurde. Gnoje jedne. Do kręgu, kurde, mam wytrzymałości. Gin! Bye bye, maszkaro. No tak ładnie nam tutaj ogarnia. No tak, gdzie ty? No już, już się kurde pochwaliłem, to już możesz zrywać, nie? Gin, wiedźmo. No czemu u nas żadne wiedźmy tak nie robią? O nie? Jakie zrąbane! No, drugi jestem. Daś wiedźma, no. Super. Kurde, jeszcze mnie tutaj wszyscy nawalają. No gdzie? Co oni, co oni tam robią? Obijają się, kurde. Ja tutaj muszę wszystko rozwalać. To attack power? Masz. Gnomie jeden zrąbany. No walczyć, walczyć tam. No i pierwszy jestem, super. No tank, chodź. No i co ten gnom tutaj robi? Tańczy mi jakoś. No i zaś tam gdzieś po las. No jaki idiota. Nie ma to jak grać z, z Anglikami, Brazylijczykami i innymi Rumunami.
Jupiter. Dobra, odsuńmy się, ta zamraża wiedźma jedna. Kurde, ale mi nawalają. O i gdzie jest wsparcie? No to jedyne walczę, no nie ma co. Super. No. No dawaj na środek, gdzie wyłazicie? Przynajmniej wygrywamy. Dalej. Machiny mi rozwalę gnomosławą jednym. Ciebie też rozwalę, kurde. Gdzie się chowasz, gin? No to weźmy parę punkcików dla naszej ekipy. No i jeszcze nam taki rogal wyskakuje. Gin! No. Ale ładnie to się odbije, muszę przyznać. Ta obrona nawet trupy posuwa dalej. Jeśli ktoś grał, to pewnie nie zauważył. Gin. No i super. Ja on w ogóle ma jakiegoś paladyna, który by nas healał. No i tam widać jakiś P L, czyli Polak bankowo. Kiedyś udało mi się nawet Ruska spotkać. To było coś. Gin. A więc Gnomosława czy Gnomosława? Gnomosława Tytan. Dalej pierwszy. No dawaj na środek, co wy tam się chowacie na tyłach? Tam na środek. No czemu Gnomosław nie wybuduje nam maszyny, tylko bierze i se łazi. No i o, teraz dopiero rozstawia. Geniusz. Masz. Kurde, sparował to. Jeszcze mnie zamrożą, kurde. Gnomosław tej maszyny rozstawia. I maszyny, nie, pułapkę nam rozstawia. No i patrzcie, co pisze. Ja, ja tutaj cały czas stoję, a co on robi? Na, na tyłach pewnie stoi. Jeb jeden. No i pierwszy jeszcze, no super. Kurde, coś mi się teraz zaczęło ciąć. Kurde, jakaś falę lagu dostałem.
No jest coś z zasilaniem na laptopie. No już lepiej. Albo z netem coś było. Kurde, wiedźma tam nawala. Giń. Sparowała. Jeszcze roga do tyłu, no super. Ty giń. Utop się w tej wodzie. No. Nie mam jeszcze postaci ulepszonej bardzo, bo nie mam naramienników, na które teraz zbieram. One naprawdę dużo dodają. Nie mam jeszcze broni ulepszonej. No, gnomosan tutaj strzela z artebuzów. Arkebus chyba to się nazywa. No, arkebu, arkebuzu. O. Tej tank nam jeszcze kurde. Mało życia. Mi się już skończyły potiony życia, więc nie mogę tak jakoś się chilać co chwilę. Tutaj wiedźma nas próbuje oskrzydlić. O kurde, wracaj tutaj. Pff, ale trzeba przyznać, realistycznie tutaj giną, giniemy. Na mnie się nawalają, kurde. No i wiedźma na środku stoi. Czemu nikt jej nie ubije? No go point, no. A co ja cały czas robię? Wszyscy na tubach siedzą i go point. Jebie mnie to, trzeba maszyny rozwalić, a nie go point. Przynajmniej na chwilę co nam da. I może dwie maszyny rozwalone, gnomosławy jedne. Trzy maszyny rozwalone. Dobrze takim gnomosławom od, od, od początku niech się stawiają. Przynajmniej mamy chwilę wytchnienia. <laughs> Ha, tam też coś rozwalił. No i teraz na środku stoją. A gdzie tank? No i co on robi? No po co zamrażasz, jak tutaj nikogo nie ma? I brawo! Coś pusto tutaj, bo wszystko gubiliśmy. Tutaj się wszyscy gnomosławy i wiedźmy jednoczają. Gin. Gin. Gnomosław sobie też stawiać.
No, dawaj do tego okręgu. No i po co zabawa jeszcze? Po co? Jeszcze nikogo nie ma. Brawo dla niej. Brawo dla niego. Polak jeszcze jest, no i super. Jeszcze się wstydzić za rodaka. Ogólnie tą grę chyba same dziesięciolatki grają. Bo niekiedy jest słychać, jak mówią, to... To porażka, to same dziesięciolatki jeszcze, jeszcze tutaj grają, go point, go point mówią. Chwała dla tego, kto będzie grał w tą grę i miał więcej niż piętnaście lat. Naprawdę jakaś porażka. Kurde. Tak nam się tej broni, kurde. Teraz zamrożą. No i super, a czemu nasza wiedźma nie może tak zrobić? Nie, bo woli sobie, kurde, marnować to, jak nikogo nie ma. I oczywiście Polak ostatni, chińska wiedźma. I te na tyłach gnomosławy już łażą. Ale mamy dużą przewagę. czterysta do stu siedemdziesięciu pięciu. No i gnomosławie, no weź buduj maszyna, nie. No. Mm. Też gin wiedźmo. No. Kurde. Szkoda, że nie ma kto nas healać, bo tak to byśmy mogli tutaj naprawdę niezłą rozróbę zrobić. <laughs> Dwóch razy postrzelał ten gnom. Ale nawet oni nie mogą chyba cały czas strzelać, bo oni się chyba broń zagrzeje. Jakieś tam limity mają. Ale nie wiem, nie jestem pewien. No tu możemy jeszcze parę punkcików, zakończmy to już. Bo za długo to wszystko trwa. Zazwyczaj takie bitwy to, wygry, to wygrywam jakieś, nie wiem, siedem minut. To chyba już nam chyba dziesięć minęło. Dam, nie, o. O, na tyłach ktoś nas strzela. Victory. Zwycięstwo. Tam możemy iść lać gnomosławów jednych. Wracaj tu, gnomie, o. Drugi. Za swobodu pierwszy. Ale mieliśmy przewagę liczebną. Dobra, to było na tyle. Dziękuję za obejrzenie. Narka.